Dzień dobry.
Dzień dobry. Jeżeli Państwo chcieliby nagrywać bądź utrwalać dźwięk, to jak rozumiem, najpierw chcieliby się Państwo zwrócić o wyrażenie takiej zgody na to, tak?
Tak, oczywiście chcieliśmy złożyć wniosek o rejestrację.
Złożyć wniosek o rejestrację, tak? Państwo reprezentujecie?
Portal internetowy Nowy Ekran.
Mhm. Czy jeszcze coś? Jeszcze jakieś wnioski? Bo jeszcze raz Pana też informuję, że jeżeli chodzi o sprawa z artykułu 212, więc sprawa dotycząca pomówienia. Sam poda też taki wniosek odnośnie tego, żeby toczyła się sprawa jawnie. Jak rozumiem, taki wniosek Pan składa, tak?
Tak, składam wniosek, żeby się odbyło jawnie.
Mhm. To jeszcze zarządzam przerwę, jeszcze w takim razie proszę o chwilę czasu.
Ja, Wysoki Sądzie, oczywiście tak.
Sprzeciwia.
Jestem z inicjatywy społecznej Porozumienie Rawskie, Biuro Senatora Grzegorza Wojciechowskiego. Pan Andrzej jest naszym członkiem, osoba zaufania publicznego.
Czy Pan ma uprawnienia adwokata bądź radcę?
Nie.
Proszę na piśmie stwierdzić, kim Pan jest, się przelegitymować. Poza tym za chwilę Pana też poinformuję.
Dobrze.
Proszę poczekać na chwilę.
Trzyma na smyczy.
Sąd postanowił na podstawie artykułu 96 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego, contrario w związku z artykułem 489 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego zarządził nieuwzględnienie wniosku o prowadzenie posiedzenia pojednawczego z udziałem publiczności oraz przez osoby nie będące stronami z uwagi na charakter posiedzenia pojednawczego, który nie dotyczy rozpoznania istoty sprawy, ma na celu wezwanie stron do pojednania. W konsekwencji wniosek o utrwalanie tego posiedzenia należy uznać również jako bezprzedmiotowy. Więc sąd uznaje, że jest to posiedzenie pojednawcze, nie zajmujemy się w tej chwili istotą samego postępowania, lecz podjęciem próby ugodowej. Więc proszę Państwa o...
Czy my możemy z panią wywiad zrobić?
Chciałyśmy się dowiedzieć na temat stanu pana osobistego.
Nie, odmawiam.
Czemu? Oczywiście.
To ta rozprawa byłaby umorzona.
By się z mocy prawa spadła z wokandy, bo przez rok czasu nie została rozpatrzona.
Z mocy prawa, z mocy... Dokładnie, a minął jeden dzień, wystarczyło, żeby ta rozprawa...
Trzymali tak długo, tylko pomylili się w notatkach.
W notatkach, dokładnie.
W matematyce się pomylili.
Tak, trzymali specjalnie tak długo, ponad rok czasu.
Gdyby został wyznaczony termin jutrzejszy czy poniedziałkowy, sprawy by nie było z mocy prawa.
Tak. Sprawy by nie było, a chodziło z mocy prawa, tak. Także następna rozprawa będzie 28 listopada o 14 w sąsiedniej sali, w sali numer 8.
Pani Strząska odmówiła rozmowy z nami. Co pan o tym sądzi?
No myślę, że pani Strząska, odmawiając wypowiedzi, chciała coś ukryć i czuła się osobą winną zarzucanych jej czynów.
Pamiętam interwencje, które z ramienia stowarzyszenia podejmowałem w sprawie pana Rogowskiego. Pani Strząska wtedy u siebie na Włościach, w gminnej komisji, w budynku, gdzie przyjmuje interesantów, była bardzo elokwentna, opowiadała wszem i wobec, jak ona walczy, jak ona ludziom pomaga, a w szczególności jak pomagała panu Andrzejowi. No, pomagała tak, że dziś w środowisku rodzinnym, w środowisku miejsca zamieszkania jest człowiekiem stygmatyzowanym. Dzieci noszą na sobie brzemię dzieci alkoholika. Człowiek, który prowadzi wszechstronną działalność gospodarczą, który utrzymuje sam jeden czworo dzieci, jako że matka była żona pana Andrzeja Rogowskiego, decyzją sądu nie sprawuje nad nimi opieki. I takiego człowieka pani Strząska śmiała wskazać jako człowieka uzależnionego, skierowała go do sądu sprawę o przymusowe leczenie. Zresztą znajdziecie panie na YouTubie materiały z naszej pikiety odnośnie funkcjonowania Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, udziału burmistrza Perkowskiego w całym tym procederze. Także zapraszam na strony YouTube'a i tam państwo też znajdziecie bardzo fajne materiały.
Nawet jeśli to pani miała rację, to chyba przekroczyła swoje kompetencje, upubliczniając dane dotyczące pana.
Ja może jeszcze właśnie a propos postępowania, które się toczyło również przed tutejszym sądem. Proces był o przymusowe skierowanie na leczenie odwykowe pana Andrzeja. Sąd stwierdził bezzasadność skierowanego wniosku.
Artykuł 24 ustawy o ochronie, przepraszam, artykuł 24 ustawy o przeciwdziałaniu alkoholizmowi dokładnie precyzuje, jakie warunki muszą być spełnione, żeby taki wniosek skierować do sądu.
Czyli nie tylko nie miała racji merytorycznie nawet, ale również i formalnie.
Ale i formalnie, tak. Sąd odrzucił jako wniosek bezzasadny. No i odrzucenie tego wniosku skutkuje dzisiejszym postępowaniem, jako że pan Andrzej zbyt dużo przeszedł przez działanie tejże komisji. Warto wspomnieć, że dwukrotnie przeszedł rozległy zawał serca.
I do ugody żadnej nie doszło.
Nie, no nie, do ugody nie doszło z tego powodu, że to jest <clears throat> szkodliwość społeczna i te zjawiska, które tutaj obserwujemy i które mnie spotkały, no trzeba eliminować z życia publicznego, społecznego.
Tym bardziej powinni pozwolić nam to upublicznić i rejestrować, żeby można było to pokazać jak największej ilości osób. I postępowanie nie powinno być niejawne.
Uważam, że powinno być jawne postępowanie. No to jest po prostu, tak jak już powiedziałem wcześniej, to jest duże zagrożenie dla życia społecznego i publicznego.